Witam, to ja StaruchO i to jest pierwszy odcinek mojej serii Let's Play Minecraft. Tak jak wam obiecałem w podziękowaniach za <clears throat> uzyskanie 100 widzów w ciągu 3 dni, no to jedziemy. Nie jestem trochę ogarnięty w Minecrafcie, więc będę lamił trochę, ale wiem, że na początku trzeba zbierać drewno. <laughs> Po raz pierwszy samochody nie jeżdżą. Spokój. No i zaczynamy. Drewien pod dostatkiem. Na easy, bo nie jestem ogarnięty trochę. Mam wersję 1.0, ponieważ mój brat tworzy serwer Bukkit na 1.0, bo plików serwerowych na wersję 1.1 nie mógł znaleźć a z tego, że mój brat jest starszy, to nie mam nic do gadania. <laughs> Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze wybuduję domek. Jak będę miał wystarczająco dużo drewna, no to wybuduję jakąś budowlę. Jeszcze z tego co pamiętam, to potrzeba mi jeszcze pień do full zestawu desek. Nie wiem dlaczego, ale bardzo spodobał mi się Minecraft, ponieważ może nie jest za bardzo dobra grafika, no ale wciągająca gierka, przygodówka. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. O, patrzcie, pamiętam jak zrobić miecz. <clears throat> Biegniemy na coś zapolować. Nie wiem, czy powinienem nagrywać te let's playe, ponieważ wielu ludzi uważa, że przed mutacją głosu ludzie nie powinni nagrywać. Nie wiem, czy się będziecie wyśmiewali, czy może inaczej, ale i tak, nawet jak się będziecie wyśmiewali, to mi to nie przeszkadza. No. Koniec ciszy.
Danza Kuduro! Nie ma na co zapolować, nie ma nigdzie świnek, krówek. O, są krówki! Wii! Czekajcie chwilę, ja puszczę po cichu jakąś muzykę. O, krowa się odezwała. No, hiper, super szybką przeglądarką. Czekajcie chwilę, już wpisuję. Już. Za chwilę wejdę, wbiję na Minecrafta, tylko muszę... Okej. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. A nie tak jak w podziękowaniu. W ogóle mnie nie było słychać przez tamtą muzykę. A, lami. Czekajcie, przyciszę trochę. Trochę mi lami przez tą... O, drzewo na pustyni. Aktualnie. A, ale lag, ała. O, pięknie. Nie, ja wyłączę tę muzykę. A, lag. Krowa na drzewie. Nie rób tego, krówko. Co ci ten świat zrobił? Okej, idziemy szukać. Może jakąś wioskę znajdziemy, to się tam osiedlę. A jak nie, to zbuduję własny dom. Może z piasku, może z drewna, co się nada. Będę musiał sobie trochę pozbierać sandstone'a, bo podłoga z sandstone'a fajnie wygląda. Po prostu jest świetna. <clears throat> Mam propozycję dla was. Chciałem nagrywać serwer z kimś, ale... O, śliczna muzyka. Chciałem nagrywać serwer. Let's play na serwerze z jakimś kumplem, ale kumpel wyjechał. Jego strata. I chciałem wam zaproponować, żeby ktoś się zgłosił, szczególnie chłopak, żeby się zgłosił w komentarzu, czy chciałby ze mną grać na serwerze. Najlepiej po mutacji. <laughs> Nie no, żarcik. Pozwólcie, że sobie zjem.
Okej, jedziemy. O, wioska, patrzcie! <laughs> NPC-ty tutaj fajnie wyglądają, bo mają takie ogromne nosy. Słyszycie? O! Czekajcie, ściszę tą muzykę. Nie to. Okej. Cześć! Co tam u was? Może tą chatkę zajmę? Nie, za mało. Zbuduję sobie ją na obrzeżu. Będę miał blisko do robienia chlebów. Siema! Co tam słychać? Słyszycie? O, patrzcie jak miło. Nie, nie będę w wiosce się budował, bo mnie jeszcze wykopią. Nie mam czym płacić. <laughs> Na razie nie będę budował domu, a jak obejrzy ten film dużo ludzi, to wyślijcie mi w komentarzu, czy mam się wbudować w górze, czy... Chyba się wbuduję w tej górze, bo jest piękny wodospad. Albo zrobię domek obok tej góry. No to przyślijcie, albo zrobię domek, czy mam zrobić domek obok tego wodospadu, czy wbić się w górę. To, co będzie miało więcej głosów, to... No to to wybiorę. A jak nie będzie komentarzy, bo jak wiecie, dopiero zacząłem swoją podróż na YouTubie. Więc nie wiem, czy będzie dużo komentarzy, chyba nie. Chyba że się postaracie. Chcę buty, Mercuriale, Nike. Dawaj, mięcho, skórę. Come on, come on, come on. Tak, tak. Właśnie tak, tak. Merkurialkami będę panował na mieście.
Ile mi jeszcze czasu zostało? 3 minuty, bo <clears throat> Fraps tak zrobili Frapsa, że nie mogę nagrywać po 30 minut, po 20 minut, tylko muszę minimalnie 12 minut. I nie wiem, ile nagrałem już, nie liczyłem, ale mam nadzieję, że około 10, 9 minut. Dobrze. Idę koło tego wodospadu zapisać grę i wam mówię, a poczekajcie jeszcze. Zgłaszajcie się do mnie w związku z tą propozycją. Może kogoś wybiorę. Tylko później wam podam login do mojego Skype'a, nick mojego Skype'a na Skype'u. Ok. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Wchodźcie na moje konto, oglądajcie filmy, żebym zebrał 200 widzów. Cześć!